Jedna z naszych subskrybentek zapytała ostatnio, jak powiedzieć po niemiecku, że coś należy do nas. W słowniku mamy słowo gehören, jednak ona mieszka w Niemczech i często słyszy połączenie gehören zu. Z kolei gdzieś przeczytała, że to jest niepoprawne i należy używać samego gehören, a nie takiego połączenia gehören zu. Jak więc mówić poprawnie? Na to pytanie odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Samego słówka gehören w znaczeniu należeć do używamy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś posiadamy lub też, że mamy coś na własność. Na przykład das Auto gehört mir. Ten samochód należy do mnie. Das Auto gehört mir. Albo das Haus gehört mir. Ten dom należy do mnie. Das Haus gehört mir. Innymi słowy, ich besitze das Haus, czyli posiadam ten dom. Ich besitze das Haus, czy też ich besitze das Auto. Posiadam ten samochód. Ich besitze das Auto. Zauważcie, że w tym znaczeniu słowa gehören w języku niemieckim nie ma żadnego słowa, które by odpowiadało naszemu do. Zamiast tego mamy celownik. Przysłuchajcie się. Der Computer gehört mir, czyli ten komputer należy dosłownie mi. On należy mi. Gehört mir. Co oczywiście tłumaczymy na ten komputer należy do mnie. Zwracajcie na to uwagę, bo ponieważ po polsku mówimy, że coś należy do nas, Polacy mają tendencję, żeby na siłę upychać do niemieckiego zdania słowo do, ale w niemieckim tego do po prostu w tym znaczeniu nie używamy. Podobnie, żeby zadać pytanie, do kogo należy ten samochód albo do kogo należy ten dom, nie użyjemy po niemiecku słowa do, tylko użyjemy celownika, a dokładniej słówka wem, czyli komu, wem. Na przykład wem gehört das Auto, czyli do kogo, a dosłownie komu należy ten samochód, czy też wem gehört das Haus, czyli do kogo, a dosłownie komu należy ten dom. Ktoś może teraz zapytać, no to co w takim razie z wyrażeniem gehören zu? Przecież Niemcy tak mówią, czy to jest niepoprawnie? Ano, to jest poprawnie, tylko wyrażenie gehören zu znaczy coś nieco innego. Otóż gehören zu znaczy należeć do, ale w sensie przynależenia do jakiegoś ugrupowania lub stowarzyszenia. To znaczy oznacza to bycie członkiem lub częścią jakiegoś właśnie ugrupowania czy też stowarzyszenia. Zobaczmy to sobie na przykładach. Deutschland gehört zur Europäischen Union, czyli Niemcy należą do Unii Europejskiej. I oczywiście tutaj nie chodzi o należenie w znaczeniu, że Unia Europejska posiada Niemcy, tylko właśnie o to, że Niemcy są członkiem Unii Europejskiej. Deutschland gehört zur Europäischen Union. Podobnie o kimś, kto dołączył do naszej rodziny, na przykład przez ślub i został do tej rodziny przyjęty z otwartymi ramionami, możemy powiedzieć: Sie gehört schon ganz zu unserer Familie, czyli ona należy już całkiem do naszej rodziny. Sie gehört schon ganz zu unserer Familie. No i oczywiście nie chodzi tutaj, że nasza rodzina posiada ją na własność, tylko o to, że stała się członkiem naszej rodziny. W porządku, kochani, teraz czas na nieco praktyki, czyli zadanie dla Was. Biorąc pod uwagę to, o czym sobie dzisiaj powiedzieliśmy na temat słów gehören i gehören zu, którego z tych słów użylibyście w zdaniu to wino należy do najlepszych, czyli dieser Wein Spitzenklasse. To wino należy do najlepszych. Dieser Wein Spitzenklasse. Wasze odpowiedzi zapiszcie w komentarzach pod tym filmem, a w piątek sprawdźcie nasze social media, bo tam podamy poprawne rozwiązanie tego zadania. Czas na podsumowanie. Dzisiaj omówiliśmy sobie słowa gehören i gehören zu. Samo słówko gehören oznacza należeć do kogoś w sensie posiadania na własność. Z kolei gehören zu oznacza przynależeć, czyli być członkiem jakiejś grupy. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie Ciebie żaden nowy odcinek. Podobają Ci się nasze lekcje niemieckiego i chcesz pomóc nam się rozwijać, udostępnij to nagranie. A jeśli chcesz otrzymać za darmo materiały do nauki niemieckiego, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Es gehört zur Würde des Menschen, Geheimnisse haben zu dürfen, selbst wenn er gar keine Geheimnisse hat. Prawo do posiadania tajemnic jest częścią ludzkiej godności, nawet jeśli tajemnic nie mamy. Karl Heinrich Wagel.